Siema, tak, Krzychu. I właśnie siedzę. Nie mam pomysłu, jak rozpocząć ten film. W ogóle. Ale mniejsza, to może powiem tak. Jestem chory, mam rozwalone gardło. Nie jestem w stanie nic porządnego nagrać. I szczerze mówiąc, mówienie trochę mi sprawia problem. Więc mój schorowany mózg wpadł na super pomysł. Witam was w super grze o nazwie Egg. Tak. Ta gra nazywa się Jajko. Ale jaja. Dobra, mniejsza. To jest gra o jajku. I dosłownie nie wiem, to klika się jajko i to jest cała gra. Co ja robię swoim życiem? Po prostu mam ochotę nagrać i będziemy dzisiaj nagrywać grę z jajka. Nie wiem, ja nie wiem. Możecie to traktować jako specjal na 300 subów, nie wiem. Teoretycznie to jest lepsze niż nie nagrywanie filmu, ja nie wiem. Masakra. Co mi te gardło... Gardło mam takie rozwalone, trudno mi się mówi, masakra. Więc co, nie wiem. Będę starał się wbić w tej grze 1000 klików. Zobaczymy, czy mi się uda. Widzicie, jak ja potrafię klikać, wy tak nie umiecie. Dawaj, myszka. Kuna. Czy możesz się... Czekaj, ja to ustabilizuję, dobra, klikam. Czemu... Aha, czemu się ta myszka tak... Czemu ja klikając tak ruszam myszką, co jest? Już zrobiłem prawie 200 klików. Uuu, ja piszę, potężny gameplay, powiem wam. Możecie to traktować jako ASMR mojej myszki. Tak, bo ona w sumie dowolnie ją słychać w sumie na ten... W mikrofonie. A jak nie słyszycie, to... Teraz słyszycie, No, aż mi spadło. Jeszcze, jesteśmy już w połowie. Teoretycznie mój plan B to było nagranie filmu z tego. Z gry tego Dino z Chroma, co się pokazuje, jak nie masz internetu. Ale po prostu przeglądałem Steama na darmowe gry i przeglądałem darmowe gry i napotkałem na to super grę. I ja nie mogłem się oprzeć, żeby tego nie nagrać. Ja nie wiem, o, mam idealny pomysł. Jak wbiję kiedykolwiek 1000 subów, to wtedy wbiję w tej grze ile? Może 10 tysięcy kliknięć wtedy tutaj wbiję w tej grze. O, dobra, wbiję 1000. A wtedy to nie jest tak dużo. Wbiję 100 tysięcy, tak. Na 1000 subów wbiję w tej grze 100 tysięcy kurna kliknięć. Będę tego żałował, ale mniejsza. Przecież każdy wie, tego nigdy nie wbije, co się martwić. Dobra, to kurna wbiję mój cel i co teraz? W tej grze chyba nic innego się nie dzieje oprócz tego, że mogę klikać jajko. To jest taki cookie clicker, tylko że dla ubogich. A nie wiem. Mam już 5 minut filmu. Ale widzicie, jak ja umiem robić content? Wy byście takiego filmu nie umieli zrobić, ja wam mówię. Ja nie wiem.
Dobra, kończmy to, ale to nie jest jedyna gra, którą dzisiaj przygotowałem. O nie, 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 czekajcie, ja wam pokażę jeszcze lepszą grę od tego. Ja wam mówię. I teraz witam was w jeszcze lepszej grze o nazwie Egg RTX. Tak, to jest to samo, tylko że jest lepsze światło. Widzicie, jaki jestem geniusz? Jaką super grę z drugą znalazłem i chyba to jest dosłownie to samo co przedtem, tak? Tak. O nie! Ej, ej! Jak kliknę, to jajko na chwilę się zmniejsza. Widzicie to? No, nowa funkcja. Jak wibruje, kurna. Dawaj, nieźle, to tutaj nie wiem, tutaj też bije 1000 kliknięć. Mniejsza. Tą grę znalazłem po tym, jak znalazłem tamtą grę. I ona jest jeszcze lepsza, bo grafika tak nie szczypie w oczy. I nawet nie żartuję. Mój komp troszeczkę się przy tym męczy, bo nie wiem, jak przy tamtej grze mój komp był trochę cichszy. A przy tej się chyba uruchomił wiatrak od karty graficznej, więc potężna gra, nie wiem. Polecam, graj, możecie w to grać, polecam. Powiem wam, że moja ręka już jest zmęczona. Tak szczerze mówiąc. Łącznie w tych obu grach wbiłem chyba teraz jakoś z 1600 kliknięć, a już mi się ręka męczy, ja nie wiem. Mówię, wbijam 1000 i już kończę ten film, bo mój głos już szczerze mówiąc jest zmęczony. Już... Nie wiem, mam za bardzo rozwalone gardło na to wszystko. A cały czas zastanawiam, czy po co ja to w ogóle nagrywam. Ale nie wiem, wywalone. To jest świetna gra, to tak zasługuje gameplayu. Widziałem z tej gry, znaczy z tamtej poprzedniej, cały jeden gameplay na zagranicznym YouTubie, więc ja wam mówię, to jest bardzo popularna gra. No, wbiłem 1000, nawet 1001. Czekaj, muszę wbić jakąś lepszą liczbę. O tak, teraz jest lepsza liczba, dobra. I co? Chyba wyczerpałem content z tych dwóch gier. To było szybkie. Mam chyba 10 minut łącznie z tych dwóch gier. Przy czym ja to tak przytnę, że pewnie będzie cała minuta nagrania, ale nie wiem, nie wiem. Więc nie wiem, jeśli ktokolwiek jeszcze to ogląda, to mam do ciebie pytanie, co ty robisz ze swoim życiem? Czemu ty to oglądasz? Ten film będzie miał całe jedno wyświetlenie, pewnie, ale mniejsza. Potężny gameplay. Masakra, już mi się gardło. Chyba kończę to, bo mi gardło już jest tak rozwalone, ja... Nie wiem, już chyba mi temperatura mi skoczyła, patologia. Nie polecam wam chorować. Nie polecam. Dobra. Więc co, dziękuję za oglądanie i... Elo. Kurna.